Dzień dobry, witamy w kolejnym odcinku w serii ĆÓŚ. Gramy tu z Kicią i kontynuujemy naszą rozgrywkę w Kaer Morhen w Wiedźminie.
Hej!
Więc tutaj, na czym to my skończyliśmy, pamiętasz? Bo ja tak pamiętam, ale nie pamiętam.
Ja przysypiałam.
Eliksir dla Triss, aha, dobra, mieliśmy iść na dziedziniec i zebrać
Alkohol, tak? Czy coś tam jeszcze?
kieł przerazy.
Dobrze. Alkohol masz?
Tylko byś kurwa piło. Tylko alkohol ci w głowie, Kasiu, naprawdę. Nie no, alkoholu na razie nie mamy. Czekaj, bo to jest dziedziniec, tu jest przeraza. Kliknij lewym przyciskiem myszy truchło potwora, by pozyskać z niego składniki alchemiczne. Czytaj księgi, aby zdobywać informacje o potworach. W zależności od stanu posiadanej wiedzy będziesz w stanie pozyskiwać różne składniki. Okej, jest i pazur i oko przerazy. Dobra. Dobra, mając to... Właśnie, a mamy, jest beczka. Krzesiwo. O, coś tam oblężniczy. Kocioł oblężniczy, dzwon. Okej, ja zastanawiam się, jakbym jeszcze tu może coś gdzieś jest? Jest coś gdzieś, Kasia, czy idziemy? Kasia?
Idziemy.
Idziemy. Dobra, mamy to. Pytanie, czy my potrzebujemy tego alkoholu, czy mieli nam dać? Powinienem zrobić, ok, mam wszystkie składniki potrzebne do zrobienia eliksiru, powinienem rozpocząć medytację i zrobić eliksir. Jeśli mi się nie uda, wiedźmini dadzą mi nowe składniki.
To już to czytałeś.
Ale no tak, ale no czemu to jeszcze jest?
No bo jest. Bo tak chcę.
No nie, może czegoś coś ominęliśmy.
No tak machasz, że ja teraz epilepsji dostanę.
Zdaje się, że wiedźmini zawsze lepiej machali mieczem niż pędzlem.
A co tu jest? Siadamy przy palenisku. Okej. Ikonę alchemii. Dobra, tutaj. Tu jest ta alchemia. Wybierz receptę z listy. Składniki zostaną automatycznie dodane do fiolki. Następnie kliknij lewym przyciskiem myszy mieszaj w prawym dolnym rogu ekranu, aby zmieszać miksturę. Dobra, mamy to.
Dobra. Mamy eliksir w porządku. Pytanie, czy coś nam się pojawiło tutaj? Bo nie wiem. Chyba nie.
Ty tutaj będzie ja sprawdzał, jak coś będzie, to się zapali.
Ale właśnie się paliło na niebiesko, dlatego chciałem sprawdzić. Dobra, teraz mamy się wybrać do pokoju Triss. Okej. Było w kuchni chyba, nie?
Nie, no tam dalej.
Tu?
A tu na to.
Na górę? Ale jesteś, Kasiu, pewna, tak?
No dalej do góry trzeba.
No to dobra, właśnie to jest właśnie taka... Kasię wpuścić do zamku, Kasia się zgubi. Kasię wpuścić do miasta, Kasia się zgubi. Kasię wpuścić do mieszkania, Kasia się zgubi. Kasię wpuścić do łazienki, Kasia też się zgubi. Oj, ta Kasia, Kasia. Kasia! A gdzie się nie zgubisz?
No gdzie?
W łóżku się nie zgubisz może?
W tamtym ba.
W łóżku też nie wiesz gdzie co. No. Otwórz się. Wrócę. O Jezu. Nie tak, ale no trudno. Przeżyjemy. Uff. Kliknij dwukrotnie ikonę lekarstwa dla Triss, żeby jej dać. Wskazówka, możesz również przeciągać. Aha, dobra, mogę przeciągać, ale mogę też... Gdzie jest lekarstwo dla Triss? To?
Dziękuję, Geralt.
Mam nadzieję, że ten eliksir pomoże.
Miałam straszne sny. Śniło mi się, że Lambert jest ze mną. Wpatruje się we mnie i mówi: tylko mi tu nie umieraj, Marigold. Przecież jesteś przemądrzałą wiedźmą, która wszystko wie najlepiej. Ach, Geralt, tak się cieszę, że cię widzę. Z czego się śmiejesz?
Cieszę się, że lepiej się czujesz.
Wiem, że powinniśmy już ruszać, ale mam ochotę jeszcze pożegnać się z Kaer Morhen.
Ach, ten Lambert.
Dotrzymasz mi towarzystwa?
Z przyjemnością.
Przyjemności.
Chcę pobyć tu jeszcze chwilę.
Nie powiedziałam ci jeszcze, jak bardzo się cieszę z twojego powrotu. Kiedy cię zobaczyłam, emocje, uczucia, które starałam się stłumić, wróciły ze zdwojoną siłą.
Wybacz, Triss, ale nie jestem jeszcze gotowy na rozmowę o przeszłości.
Oczywiście, nie powinnam naciskać, to pewnie te emocje. Na moc. Zachowuję się jak nastoletnia dziewczyna. Dobrze, wróćmy do teraźniejszości. Rozmawiałam z Vesemirem. Powiedział mi, co się stało. Jest mi strasznie przykro. Zawiodłam was. Wybacz mi.
Nie ma.
Nie ma nic do wybaczania i bardzo nam pomogłaś. Radość, której doznałem na wieść, że żyjesz, ciężko porównać z jakąkolwiek inną.
Ach.
Chyba że z taką jak w tej chwili, gdy patrzę na ciebie.
Geralt, tak bardzo tęskniłam. Chodź, sprawdzimy, czy to rozpadające się najlepsze łóżko w Kaer Morhen jeszcze się do czegoś nadaje.
Co?
No to pierdolić się będą.
Co? O. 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 Mhm.
Bo tego chciałeś chyba, tak?
Nie, to ja niechcący tam nie wiedziałem, co kliknąć.
Byłaś wspaniały. Jak zwykle.
Jak zwykle?
Ty naprawdę nic nie pamiętasz?
Niestety.
Jak się skończyła walka?
Włamali się do laboratorium, zabili Leja, ukradli mutageny i uciekli.
Tej loczki, kurde.
Biedny Vesemir. Kolejny z jego wychowanków zginął przedwcześnie.
Czekaliśmy na ciebie z pogrzebem.
Dziękuję. Co do waszych osławionych mutagenów, konsekwencje mogą być katastrofalne.
Widzisz jej włosy? Ach,
Nie traćmy więcej czasu.
Bujne.
bujne.
Chyba że chcesz o coś spytać.
Dobra, popytajmy.
Możesz mi powiedzieć coś więcej o czarodzieju, który obrabował laboratorium?
Przede wszystkim jest bardzo potężny. Doskonale kontrolował moc zaczerpniętą z kręgu. Być może rośnie nam drugi Vilgefortz.
Kto?
Nieważne. Przy okazji dzięki za wsparcie wtedy na dziedzińcu. Chciałam się nauczyć pewnej przydatnej umiejętności.
Czekaj.
Geralt, możemy już iść?
Nie, ja chcę popatrzeć na to, co mogę napisać.
O czym moglibyśmy porozmawiać.
Mogłabyś przywrócić mi pamięć?
Nie wiem. Musiałabym cię zbadać. Zresztą istnieje duża szansa, że pamięć wróci sama. Najlepszym lekarzem jest czas.
Jak duża szansa?
Naprawdę trudno powiedzieć.
Co sądzisz o jej atutach?
Badania umysłu są skomplikowane. Gdybym wiedziała, co spowodowało utratę
Ma te
Jakieś.
pamięci, byłoby znacznie łatwiej.
sakiewki z lekarstwami.
Cóż, teraz nie ma czasu na badania.
Geralt, możemy już iść?
Tam przy pasku nosi lekarstwa i tak się zastanawiam.
Chyba zgubiłam się w mieszkaniu.
Wspomniałaś o konsekwencjach takiego.
Wspomniałaś o konsekwencjach kradzieży.
Większość czarodziejów i władców sprzedałaby własną duszę, aby dostać w swoje łapy te wasze mutageny.
Żeby ty się przypadkiem w tym mieszkaniu nie zgubił.
Większością powoduje żądza władzy, chciwość, albo i jedno i drugie. Problem w tym, że aby skorzystać z tej wiedzy potrzeba czarodzieja, który opanował arkana w stopniu co najmniej mistrzowskim. A takich jest niewielu.
A bogaci kupcy, książęta, królowie?
Być może. Wszystko jest możliwe. Szkoda czasu na czcze rozważania, mamy za mało informacji.
Asiu,
Masz rację.
Geralt, możemy już iść?
słyszałem, że w kolejnych częściach jest lepiej. Jeżeli chodzi o te takie woreczki, nie są takie płaskie. Te tutaj. Tu. Koło przy jej pasku.
Ruszajmy. Nie dajmy Vesemirowi czekać.
Chodźmy więc.
Ja ich na pewno oglądać nie będę.
Proszę?
Ja ich na pewno oglądać nie będę.
Czemu?
Nie wiemy, skąd przyszli bandyci, ani kto za nimi stoi. Podróżując w grupie będziemy zwracać uwagę, a rozdzielając się szybciej odnajdziemy ich ślady.
Udam się na zachód. Mam tam trochę kontaktów.
To ja idę do Kaedwen. Chyba że ktoś jest przeciw.
W porządku. Gdzie ja mam się udać?
Pójdziesz na południe, do Temerii. Król Foltest ma wobec ciebie dług wdzięczności. Kiedyś odczarowałeś jego córkę. Może tam natrafisz na jakieś ślady. Triss, co zamierzasz?
Spróbuję uruchomić swoje wpływy. Jak się czegoś dowiem, skontaktuję się z Geraltem.
Ze mną się skontaktuje, nie tam z Lambertem czy Enkelem.
Postaram się jak najszybciej zebrać informacje i odnaleźć cię w Wyzimie.
Triss.
Nic nie mów, Geralt. Nie znoszę pożegnań i jeszcze się rozpłaczę. A nie ma nic bardziej żałosnego niż płacząca czarodziejka. Nie daj się zabić. Drugi raz tego nie zniosę. Żegnaj, Geralt.
Coś jest chyba na rzeczy, Kasiu. Nie sądzisz?
Nie.
Nie?
Do zobaczenia.
Znaczenie. Dobra, i wyruszamy na południe. Art Karaik. Zerikański czarodziej okazał się zbyt potężny nawet dla Triss Merigold. Rinbe Vizima. Wiedźmini ruszyli na poszukiwania klasycznie w cztery ze strony świata. Geralt z Rivii udał się na południe do Zimy. Ach. Dobra, jesteśmy na obrzeżach Wyzimy, Kasiu. Co dalej? Nic nie mówisz. Nie wiem, mów coś.
Coś.
Coś więcej.
Coś więcej.
Powiedz zegarek.
Zegarek.
Budzik.
Budzik.
Małpka, ufoludek. Tego już nie powiesz, wiedziałem.
To nie była małpką.
Ach. Skleroza nie boli. A co było? Wiecie co? Obrzeża widzimy, coś się zwiesiły. Co robimy?
Nie wiem, spauzuj nagranie na pewno.
Teraz pauzujemy nagranie. Dobra, słuchajcie, kończymy nagranie, bo się gra nam spsuła i muszę wyłączyć, także no. Zakończymy sobie ładnie odcinek, krótszy troszeczkę, no i do zobaczenia w następnym. Bye!
Daję.